Dzisiaj wyjątkowy dzień, jeden z piękniejszych dni w kalendarzu w ciągu roku. Oczywiście wszyscy się domyślają, o jakim dniu mówimy. Wspólnie z Bartoszem, czyli mówimy o Dniu Kobiet. I dlatego też chcielibyśmy złożyć najserdeczniejsze życzenia, Oczywiście dla naszych koleżanek z pracy, z naszego liceum, jak i dla wszystkich uczennic z Liceum Ogólnokształcącego w Strzelinie.
Tak. Tak.
Po staropolsku powiem, niech wam się szczęści i darzy. Uczennicom samych piątek, szóstek, piątek z gwiazdką, szóstek z dwiema gwiazdkami i tak dalej.
I piątek z uśmiechem.
I piątek z uśmiechem szczególnie.
Nie tylko z angielskiego.
Właśnie, chciałem powiedzieć szczególnie z języka angielskiego, bo to ta piątka z uśmiechem to tak chyba rzadko, Rzadko.
Jak szóstka.
Jak szóstka, dokładnie tak. Oczywiście zdrowia życzymy, wszelkiego powodzenia. No i to, co najważniejsze, żebyście, drogie koleżanki, drogie uczennice, każdego dnia na drogach swojego życia spotykały tylko dobrych ludzi. A zatem 3, 4, wszystkiego najlepszego i
dużo pieniędzy,
miłości,
szczęścia,
pomyślności,
spełnienia wszystkich marzeń,
bardzo dużo miłości,
a także bardzo dużo zdrowia, i dużo pieniędzy,
spełnienia marzeń uśmiechu na co dzień i mega energii,
dużo uśmiechu
i radości
i dobrze zdanej maturki,
dobrych ocen w nauce
i spełnienia wszystkich marzeń,
szczęścia w życiu
i fajnych chłopaków,
prawdziwych przyjaciółek
i dżentelmenów wokół siebie.